Proszę Państwa, my tak naprawdę rozhulaliśmy się, jeżeli chodzi o ten rok, bo tych inwestycji trochę mamy na terenie gminy wiejskiej. Ten rok mamy bardzo obfity w inwestycje, ale tak naprawdę chyba najwięcej zyskał Lubięcin. Ja już nie będę wymieniać, co takiego się w tym Lubięcinie dzieje, bo wszyscy żywym okiem widzicie, jak pewne obiekty wzrastają i co takiego pięknego się tutaj na tej pięknej ziemi. To wszystko robimy dla tego młodego pokolenia.
Dzieje.
Tutaj ta młodzież, nie młodzież, bo to jeszcze <laughs> nie młodzież, dzieci stoją i już zrobiłam wywiad środowiskowy z nimi. Wiem, że część z nich jeszcze skorzysta i będzie tutaj do nowego przedszkola chodzić, a część już pójdzie do pierwszej klasy. Ale to nie znaczy, że wy, maluchy, nie będziecie mogli odwiedzać swoich przyjaciół w nowym przedszkolu, bo z wielką radością nauczyciele i pani dyrektor będą was witać w nowym obiekcie. Także już zapraszamy was, pomimo tego, że co niektórzy nie skorzystają. Drodzy Państwo, ja żeby nie przedłużać, jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję zaangażowanym w to przedsięwzięcie, bo cóż jest, co znaczy sam wójt? Wójt tak naprawdę to określa kierunek działań, a bez was wszystkich nie dałabym tak naprawdę sobie rady, od, począwszy od procesu całego papierologicznego, projektowego, a później e, przetargu, wyłonienia wykonawcy. I muszę powiedzieć tak, pan wykonawca rewelacyjną cenę dał, bo z kosztorysu e, mieliśmy, pamiętam, cenę dziesięć milionów złotych, a tutaj firma jednak te dwa miliony uszczknęła i za osiem milionów złotych buduje to piękne przedsięwzięcie.
W trosce o rozwój przyszłych pokoleń podjęto historyczną decyzję o budowie przedszkola i klubiku dziecięcego w miejscowości Lubięcin. Niech projekt ten realizowany dzięki niezwykłej życzliwości i wsparciu przedstawicieli władzy państwowej i samorządowej oraz ludzi zaangażowanych w powstanie nowoczesnego przedszkola i klubiku dziecięcego dobrze służy dzieciom i mieszkańcom gminy wiejskiej Nowa Sól, pracownikom oraz współpracownikom. Uroczystość swoją obecnością zaszczycili zaproszeni goście. Jako że pamięć ludzka jest ulotna, słuszne jest utrwalenie na piśmie zdarzeń ważnych, co niniejszym czynimy.